Śledztwo w sprawie śmierci Macieja Mindaka zawieszone. Prokuratura ujawniła wyniki badań krwi. Prokuratura Rejonowa w Wołominie podjęła decyzję o zawieszeniu śledztwa dotyczącego tragicznej śmierci Macieja Mindaka, znanego agenta nieruchomości, którego widzowie kojarzyli między innymi z programów House Hunters, Poszukiwacze domów i Mieszkanie na miarę. Zmarły w lipcu trzydziestoośmiolatek zginął w dramatycznym wypadku drogowym w Wołominie. Teraz ujawniono nowe ustalenia, w tym wyniki badań toksykologicznych. Jak przekazano, decyzja o zawieszeniu postępowania zapadła po otrzymaniu kompleksowej opinii z Zakładu Medycyny Sądowej. Dokument trafił do akt sprawy pod koniec października. Z ustaleń biegłych wynika, że bezpośrednią przyczyną śmierci były rozległe obrażenia klatki piersiowej, do których doszło w wyniku wypadku. Badania krwi nie wykazały obecności alkoholu. W ostatnich dniach października do akt wpłynęła kompleksowa opinia Zakładu Medycyny Sądowej po przeprowadzonej sekcji zwłok. Z opinii wynika, że przyczyną śmierci Macieja Mindaka były rozległe obrażenia klatki piersiowej. We krwi Macieja Mindaka nie ujawniono alkoholu etylowego. W śledztwie wywołano również opinie z zakresu toksykologii, a także opinie z zakresu rekonstrukcji wypadków drogowych. Czas oczekiwania na te opinie zakreślono na około osiem miesięcy, poinformowała prokuratura. Prokuratura o wypadku Macieja Mindaka. Wykonano szereg czynności. Z komunikatu wynika także, że dotychczas wykonano szereg czynności procesowych. Śledczy przesłuchali świadków zdarzenia, zabezpieczyli monitoring i jego nagrania, a także zlecili ekspertyzę stanu technicznego motocykla, którym poruszał się Maciej Mindak. Dalsze czynności uzależnione są od treści opinii z zakresu badań toksykologicznych i rekonstrukcji wypadków drogowych, dlatego też postępowanie zostało zawieszone do czasu uzyskania tych opinii, przekazała prokurator Karolina Staros. Warto dodać, że przez wiele tygodni prokuratura nie chciała ujawniać żadnych szczegółów postępowania. Kiedy redakcja Faktu zwróciła się o informacje dotyczące wyników badań i etapu śledztwa, śledczy konsekwentnie odmawiali komentarza, tłumacząc to dobrem prowadzonego postępowania. Dopiero teraz ujawniono pierwsze oficjalne ustalenia. Maciej Mindak zginął w nocy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Wołominie. Miał trzydzieści osiem lat.